Rozmowa dnia.
Gościem rozmowy dnia jest Ireneusz Stachowiak, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu, lider Solidarnej Polski w naszym regionie i kandydat Zjednoczonej Prawicy do Sejmu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Złożył pan zawiadomienie do Prokuratury Krajowej o możliwości popełnienia przestępstwa w sprawie osadów z warszawskiej oczyszczalni ścieków Czajka. Ma ono związek z odpadami, które trafiły na pola w gminie Jeziora Wielkie, czyli w naszym regionie. Chodzi o miejscowość Wójcin. Co wiemy na dziś w tej sprawie? Co tam się działo?
No przede wszystkim wiemy, że, że te odpady z Czajki najprawdopodobniej trafiały na teren gminy Wójcin, miały być tam przerabiane, kompostowane i niewykluczone, że część tych odpadów właśnie trafiała w takim celu. Natomiast bezsprzecznie wiemy, że na terenie gminy Wójcin prowadzono taką grabieżczą działalność. Jeden z przedsiębiorców, który jest właścicielem pól też okolicznych, zakopywał wprost odpady, odpady między innymi pościekowe, odpady z oczyszczalni ścieków na swoich polach. Kopał tam olbrzymie doły i wrzucał tam odpady, przysypywał wapnem i zasypywał je po prostu w dołach na, na polach. Tych miejsc jest kilka co najmniej. Wczoraj, wczoraj kolejny świadek potwierdził i wskazał kolejne miejsce, więc jakby mamy do czynienia, myślę, ze skandalem na, na, na dużą skalę, bo jeżeli się okaże, że te odpady faktycznie pochodzą z Czajki, a przypomnę, że w wykazie firm, które te odpady zagospodarowały, jest firma, która właśnie na terenie Wójcina prowadzi działalność, a przedsiębiorca, jeden z przedsiębiorców świadczył usługi transportowe dla, dla tej firmy, więc mamy duże zagrożenie. Jedno, Jedna z tych miejsc to miejsce, które jest zlokalizowane dwieście metrów od ujęcia wody pitnej. Także my chcemy, czy ten wniosek, który złożyłem wspólnie tutaj w, w obecności też pana wójta, który jest bardzo mocno zainteresowany, pana wójta Jezior Wielkich, bardzo mocno jest zainteresowany przede wszystkim zaprzestaniem tego procederu i, i usunięciem tych odpadów z terenu gminy. My chcemy, żeby prokurator krajowy, który objął, czy ma objąć nadzorem to postępowanie w sprawie Czajki, czyli kilka postępowań, które się toczy, żeby one były objęte takim nadzorem, żeby dokonał wejścia na ten teren i żeby do, dokonane zostały odkrywki, badania, które potwierdzą, jakiego rodzaju odpady są tam zeskładowane i na ile one zagrażają środowisku naturalnemu.
Mamy wiadomość, że prokurator krajowy połączył śledztwa w sprawie Czajki do jednego postępowania i już objął je nadzorem. Śledztwo trafiło do dalszego prowadzenia w prokuraturze regionalnej w Warszawie. Zatem ta Czajka daje nam się we znaki na wiele sposobów, prawda?
Oczywiście. I teraz pytanie dalsze, czy, co się działo z pozostałymi odpadami, to też myślę, że trzeba zbadać, czy to jest problem tylko gminy Jeziora Wielkie, czy jednak to jest problem w wielu innych gmin, gdzie były wy-, wy-, wywożone te, te odpady. No i oczywiście pozostaje pytanie jakby o nieudolność władz Warszawy, zarządu tej spółki, no bo ja pewnej rzeczy nie potrafię zrozumieć. Jak może przez dziesięć miesięcy nie funkcjonować bardzo ważna instalacja, bo dzisiaj przecież pod, jakby podstawowym pierwszym rekomendowanym sposobem jest spalanie osadów pościekowych. I jak przez dziesięć miesięcy inwestycja za pół miliarda złotych może nie funkcjonować i nikt nie potrafi jej naprawić. No, nie trzeba zbudować tej instalacji, tylko naprawić. Więc jak to jest możliwe, że przez dziesięć miesięcy władze Warszawy ukrywają ten fakt, wywożą trzysta osiemdziesiąt ton odpadów dziennie, więc ponad sto tysięcy ton odpadów już trafiło gdzieś w różne miejsca w, w Polsce. Nie wiemy tak naprawdę, jak są zagospodarowane, bo pan prezydent Trzaskowski zapewniał, że one są w spo-, sposób prawidłowy. Pojawiają się bardzo duże wątpliwości, więc no, trzeba tą sprawę wyjaśnić i to jak najszybciej, bo nie może być tak, że kujawsko-pomorskie gminy są degradowane przez to, że, że władze Warszawy nie potrafią sobie poradzić z awarią swojej spalarni.
Teraz bieżąca polityka. Czy wierzy pan sondażom? Ciągle od czterdziestu dwóch do niektóre nawet czterdziestu siedmiu procent wskazują dla Zjednoczonej Prawicy. To uspokaja? To przynosi radość?
To mobilizuje do pracy, bo, ponieważ sondaże nie wygrywają wyborów. My to często powtarzamy jako politycy Zjednoczonej Prawicy. Sondaże nie wygrywają wyborów, to może być także efekt demobilizacji naszych, naszych wyborców, więc nie możemy do tego pozwolić. Musimy podchodzić z pokorą do wyników sondażu. Oczywiście w interesie kraju, w interesie państwa jest to, żeby dalej rządziło Prawo i Sprawiedliwość, partia, która pokazała, że rządzi skutecznie, że potrafi dotrzymywać słowa i to jest niezwykle ważne. Natomiast ten najważniejszy akt to jest trzynastego października i dopiero wyborcy zdecydują, czy powierzą tą misję Zjednoczonej Prawicy, Prawu i Sprawiedliwości. Na to bardzo liczę, a mówię, do sondaży podchodzimy z pokorą.
Grzegorz Schetyna mówił wczoraj o tym, że w Sejmie opozycja zbierze razem więcej mandatów niż Zjednoczona Prawica. Może uda się jej opozycji zjednoczyć przeciwko prawicy.
No Grzegorz Schetyna już od, od wielu miesięcy opowiada o tym właśnie, że zjednoczenie to jest ten sposób na to, żeby pokonać Prawo i Sprawiedliwość, a my się pytamy, czy tak naprawdę o co chodzi? O to, żeby się zjednoczyć i przejąć władzę. My jako ugrupowanie mamy realny program, realizujemy go, pokazujemy Polakom, że jeżeli dajemy słowo, to go dotrzymujemy. Mamy programy socjalne, Mamy pięćset plus, trzysta plus, mamy trzynastą, trzynastą emeryturę. Mamy, mamy szereg różnych działań. Przede wszystkim potrafimy skutecznie walczyć z mafiami vatowskimi. Miliardy złotych w naszym budżecie się znalazło. Te miliardy, których miało nie być na, właśnie na te transfery socjalne, znaleźliśmy gdzie? W dużej mierze znaleźliśmy je w, w majątkach przestępców, tak? W ukróceniu mafii paliwowej, tak? Tych mafii vatowskiej. Przypomnę, że trzy przecinek trzy miliarda złotych zostało już w ramach konfiskaty rozszerzonej zabrane majątków przez przestępcom, tak? Za Platformy Obywatelskiej w ciągu ośmiu lat rządów było sto, sto, sto dwadzieścia milionów. To są realne dane, które pokazują, że Prawo i Sprawiedliwość to ugrupowanie, które potrafi rządzić skutecznie, potrafi rządzić dobrze, a Grzegorz Schetyna i jego ekipa i powiedzmy ci potencjalni koalicjanci nie potrafili nawet stworzyć jednego wspólnego bloku, bo przecież przypomnę, że Koalicja Europejska rozpadła się zaraz, zaraz po wyborach, a on teraz mówi o zjednoczeniu. Miejmy nadzieję, że dla dobra Polski, dla dobra Polaków ta ekipa po prostu już na, przez wiele lat nie dojdzie z powrotem do władzy.
I jeszcze chwilę poświęcimy szefowi Platformy Obywatelskiej. Otóż Grzegorz Schetyna uważa, że Zbigniew Ziobro buduje własną frakcję i że tego obawia się Jarosław Kaczyński, że po wyborach Prawo i Sprawiedliwość może być podzielone. Co pan na to?
No, Grzegorz Schetyna już różne bajki próbuje wymyślać i jak widać, politycy Zjednoczonej Prawicy są razem, grają w jednej drużynie. My, my tutaj z działaczami Prawa i Sprawiedliwości i Porozumienia współpracujemy i budujemy nową, lepszą Polskę, więc nie ma mowy o podziałach, bo tak naprawdę czemu ten podział miałby służyć? No są to wyssane z palca jakieś, jakieś tutaj pomysły Grzegorza Schetyny, który pewnie życzyłby sobie tego, żeby tak właśnie wyglądała prawa strona sceny politycznej. No niestety są to tylko jego marzenia.
Głośnym echem odbiła się wasza zapowiedź podnoszenia płacy minimalnej nawet do czterech tysięcy złotych brutto po roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Niektórzy zwracają uwagę, że to będzie system nakazowy. Przedsiębiorcę zmusza się do płacenia pracownikowi tyle, ile wskaże ugrupowanie rządzące, że Prawo i Sprawiedliwość odrywa się od praw rynkowych. Bo takie krytyczne głosy pojawiły się. Co pan na to?
Pojawiają się takie krytyczne głosy, natomiast już wiele, wiele na ten temat było powiedziane. Przecież płaca minimalna tak naprawdę co roku jest, jest podnoszona. Jarosław Kaczyński mówi o tym, że w końcu czas skończyć z państwem, w którym wiecznie się mówi, że trzeba zaciskać pasa. Tak? No, obywatelom też się coś coś należy i specjaliści Prawa i Sprawiedliwości mówią jednoznacznie, że, że taka polityka przyniesie dobre skutki, dobre skutki dla gospodarki. Będziemy szli w kierunku gospodarki nowoczesnej. Polacy już przestają wyjeżdżać z kraju za chlebem i to jest bardzo ważny sygnał. No i chcemy dążyć do poziomu europejskiego. Tak? Pan Jarosław Kaczyński mówił o tym, że za kilka lat chciałby, żeby, żebyśmy dogonili średnią krajową. Mówi się, że w ciągu dwudziestu jeden lat mamy nawet szansę dogonić Niemcy. I to bardzo dobry kierunek, bo przecież my jako Polacy jesteśmy narodem bardzo pracowitym, zaradnym i zasługujemy też na to, żeby godnie zarabiać.
Na koniec o różnych formach ciekawych i nieciekawych i zaskakujących czasami różnych formach tej bieżącej kampanii wyborczej. Jak pan ocenia różne zjawiska? Mam na myśli tutaj e, na przykład portal internetowy Sok z Buraka, czy komentowane szeroko inicjatywy pani Klaudii Jachiry.
No, ja mam takie wrażenie, że trochę się to mleko rozlało. To mleko, które zaczęło się chyba wylewać z Inowrocławia, bo, bo przecież przypomnę, że to pan poseł Krzysztof Brejza chyba jako pionier tworzył w Inowrocławiu Wydział Propagandy. Widać, że te praktyki zostały przy, jakby dużo wyżej przeniesione na ten, na ten rynek lokalny, warszawski. Tam, tam zatrudniani są pracownicy, tak samo jak w Inowrocławiu. Jak świadkowie zeznają, w Inowrocławiu płacono hejterom taki program pięćset plus dla hejtera tygodniowo został stworzony. No to jest po prostu rzecz skandaliczna, niebywała. Widać, że to są właśnie metody działania opozycji, opluwanie język nienawiści, opluwanie innej, drugiej strony, dyskredytowanie swoich politycznych przeciwników. I ja myślę, że tego w polityce powinno być jak najmniej. Powinniśmy rozmawiać na argumenty i walczyć merytorycznie na programy, a nie, a nie na opluwanie się w internecie. A, a, co, a co do pani Jachiry, to mam nadzieję, że ta osoba nigdy nie znajdzie się w Sejmie, bo to naprawdę obniży rangę i, i powagę naszego, na, naszego Sejmu, czego bym nie chciał.
Dziękuję bardzo. Mhm.
Chciałbym, żeby tam była merytoryczna dyskusja o problemach Polaków, a nie, a nie takie występy, które, które prezentuje pani Jachira.
Dziękuję bardzo. Ireneusz Stachowiak, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, lider Solidarnej Polski w regionie i kandydat Zjednoczonej Prawicy do Sejmu był Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa dnia.